Siemanko, siemanko, z tej strony kanał Pan Plus, a to kolejny odcinek z gry Fortnite. Dzisiaj będziemy nagrywali z turnieju Mi- Battle Royale Mix Up Monday. Dzisiaj z nami jest Oskar Tukisowy. Dzień dobry.
Siema.
Ogólnie nagraliśmy dzisiaj odcinek i to bardzo fajny odcinek, na którym graliśmy normalnie, jakbyśmy grali F S S-y, tak, tak to wyglądało. Po prostu musieliśmy ten, musieliśmy, wiecie, no normalnie, graliśmy jak na tych high groundy musieliśmy przejmować, mało mieliśmy budowli. Normalnie powiem wam, było wysoko. Wbijcie na poprzedni odcinek. Dzisiaj właśnie też grali, nagrywaliśmy z Tukisowym, więc no, ogólnie dzisiaj będziemy grali właśnie tak jak mówiłem już w turniej Mix Up Monday, więc ja już nie będę przedłużał. Pamiętajcie o zostawieniu łapki i subskrypcji pod, pod tym filmem, Je, więc ja już nie będę przedłużał i przechodzimy do odcinka. Dobra, gdzie lecimy?
E, nie wiem, możemy na tego spota. Albo tam, no. Możemy tam.
Tam, gdzie zawsze lataliśmy na rankedach, co wbijaliśmy zawsze wszystkie rangi. To była beka.
No. Oprócz diamentu, no.
No, ja wbiłem tam diamenta jeden.
Ja wbiję na tej miejscówce.
Potem wbiłem diament, no potem wbiłem diamenta dwa z tobą też, bo ja wbiłem z tobą diamenta jeden i diamenta dwa, a później spadłem z arogantem z diamenta dwa na diamenta jeden. Ale graliśmy dobrze w miarę, tylko że ja miałem diamenta dwa dziewięćdziesiąt procent i zaczęliśmy przegrywać.
No ja miałem... Ja ogólnie zrobiłem taki oro z takim kolegą, nie? Chłopie, z diamenta dwa na diamenta trzy pięćdziesiąt.
No to nice. Ale tu leci tylko, tylko dwie osoby lecą. Albo trzy, coś takiego.
Tak. Dwie, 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 tylko że ja będę gdzieś tu. Leć tu też, naprzód gdzieś. Nie leć na safe.
Naprzód?
Bo ja, bo mnie mogą w dwójkę, bo oni tu lecą na ten sam.
To ja biorę karabin, ja lecę na karabin.
Pompę mam. Oni odwracają?
Ja mam...
Nie gadaj. Lo- wylądował. Wylądował gdzieś.
Ja mam, mam karabin, mam pompę. A jeden wbiegł do budynku z bossem.
Tu nie ma bossa.
Mam... Jest.
Ale nie ten budynek to jest. Drugi chyba... Ja wchodzę na dach.
Spoko.
Dwóch mam. Duo.
Co jest? Jeden z nich zniszczył w ogóle.
Duo mam. Słyszę.
Save otwarty jest.
A bo to popsute na turniejach jest, zapomniałem.
Epicka pompa, chłopie, mi dropa.
Dobra, chodź tu do mnie.
Mam taki lód. Widzowie, to jeszcze na turnieju, dobra.
Bo nie wiem, gdzie oni, oni się mogą kampić.
To będzie najgorzej, bo jak my się na nich natrafimy, to mamy przypał. Oni gdzieś tu są. Ja miałem kroki za budynkiem.
Ja też miałem. Tu jest niezlutowane. Idę tu zlutować. Słyszałem gdzieś.
Mam, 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 mam.
Na tobie?
Na dole, no.
Mam, mam, obija, mam tego. Yy, shielda, żeby obijać. Gdzie oni są?
Widziałem jednego, jak tu był.
Tu?
No tu gdzieś był. Pierdziele to. No nie ma ich tu.
Czekaj, idę drzewka pofarmić, bo mam zero maca.
Też w sumie.
Nie, ja, ja go gdzieś tu słyszałem.
Ja go dwa razy słyszałem.
Ja też. Może na tym drugim, na tym drugim piętrze może jest.
Najgorzej gdy...
Ej, gdzieś na mnie.
To tam...
Mam kroki blisko. U mnie.
E, chłopie... Dobra, wlatuję do ciebie, wlatuję do ciebie.
Goni mnie, goni mnie, goni mnie, duo.
E, dwójka ci goni.
Wiem. G G demon.
Zabiję jednego. Jeden dead.
Dead, let's go S.
Brawo, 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 brawo.
Biorę impulsa.
Chłopie, ta, ta tarcza jest...
Daj mi impulsa.
Ja nie mam impulsa, ja nie mam impulsa. Ja, to była tarcza, to była tarcza.
No to oni nie mieli. O, tu za kile są plus pięć. No to już dziesięć punktów.
Ej, wiesz, że tą kartę można użyć w innym sejfie? No, na innym...
Wiem, te, też miałem buga, to jest bug jakby co.
Jest...
Ty jej nie użyjesz.
Ale tam są... Można tam polecieć. Ja nie będę tak latać, bo wiesz, jakby... To ty jesteś tutaj... Nie? Więc to ty powinieneś tutaj mi mówić, co mam bardziej robić. A nie tak, że ja sobie latam i pewnie zaraz zginę. A ja mam typów na ten... Tutaj na tym głównie.
Jesteś sam. Jesteś sam.
Wiem, zauważyłem.
Na, na tym? Masz typów?
O nie, jednak nie, jednak dla szermierczych. To tam nie lecę jednak.
Gdzie?
No, szermiercze.
Nie no, nie ma co, nie idź tam.
Może wykorzystam i zrobię jedną likwidację.
Dawaj na stację, dawaj na stację.
Na stację, dobra, to lecę.
Chłopie, nie wiem, ten jeden, nie? To nawet on już myślał, że mnie zabije i już przestał się ruszać normalnie.
A ja jednemu wjechałem na ba od pleców i chłop miał takiego X D. Bo ja mu od ple... ja sobie wleciałem idealnie przez okno i zniszczyłem tamtych dwój... tamtego jednego, a drugiego ty już zniszczyłeś, więc to był dobry play.
I dobra, bo my, my możemy robić kill, bo za plus pięć jest.
Wiem, wiem, wiem.
A, bo tu nie ma golda z tego tego.
Ale spokojnie. I jak... Ja mam w miarę dużo golda.
Ile masz?
No już jeden mam, bo wydałem na aptekę.
Czekaj, odsuń się.
Ja nie wiedziałem o tym.
O, idealnie. Mi na biga starszy.
A tak dwa razy działa, czy nie?
No to działa nieskończoność, tylko musisz chwilę odczekać. Czasem ci wyleci pięćdziesiąt, a czasem sto pięć, sto dwadzieścia pięć. O.
Pistolet! Ale powiem wam, że my jesteśmy maszyn.
Tu jest.
Zniszczyliśmy po prostu system. Oskar, mam dla ciebie prezent.
Sna- nie, o, a ja mam niebieski.
Bez celownika.
Możesz sobie wziąć.
Dobra. A chcesz karabin?
Ja mam też.
Niebieski?
Wezmę.
<laughs> No.
A właśnie, bo ja kupiłem biga ten. Dobra, czekaj, zjem sobie malinki zamiast biga. Zostawię na lejto.
Ej, a masz, e, masz e, ammo do P M A? Bo ja mam, ja mam czterdzieści siedem, a to jest P M.
Tak.
O, dziękuję bardzo. Ogólnie to mamy dziesięć punktów, to jest
Ja bym grał pod lejta.
pod lejta.
Tak. Bo wtedy najwięcej, najwięcej punktów.
No dobra, tam... Czekaj, gdzie są medalioniści? Ej, medalioniści gdzieś w ogóle... Ej, nie ma żadnego medalionu. Znaczy, bynajmniej ja nie widzę medalionistów żadnych.
Tu jest ziomo, on ma dwa albo trzy.
A no faktycznie tam.
Raczej ma dwa.
No, mam dwa, ma dwa, bo są dwa medaliony tam. Oni są duo, bo biegną obok ciebie. Więc mamy mały problem, bo mamy dwa duo.
A to nie jest za małe kółko, jak na... Oni powinni mieć po dwójkę, po dwa medaliony. W dwójkę po...
Nie, bo oni ma, ma, się podzielili.
No tak, i ten ma dwa i ten. I tu tylko został jeden.
Nie, ten ma jeden i ten ma jeden.
Ale za małe kółka są. Nie wiem, wydaje mi się, że za małe to są kółka.
Nie no, są dobre, no są normalne.
To gdzie jest ten jeden? Ten z tego. Oskara.
A to nie wiem.
Bo tu, tu ten żyje, nie?
No tak. A gdzie jest karkomnik kolei? A nie wiem, dziwna sytuacja. A znaczy no, według mnie to jest pojedynczy medalion od tamtych typów, ale nie wiem.
No ale no nie wiem. Możecie widzowie powiedzieć, czy to jest podwójny, czy pojedynczy, bo tam zgaduję, że ktoś z was się zna na tym. Miałem mieć taką nadzieję.
Ej, bo my laguje trochę.
Chodź, Oskar, do góry, chodź do góry.
Lagujemy, czekaj.
Kurde, Belek, nie może Oskar lagować. Yo. Oh no! Oskara, przer Oskara przerwało, Oskara nie ma.
Nie, jestem, jestem.
Jesteś? O, dobra. Myślałem, że cię nie ma. Oh shit. Nie wierzę, nie wierzę. Lecę, chopie, do ciebie. Tą tyrolką. Chopie, na tobie są medalioniści.
Chodź, tu masz te beczki.
In my stereo. I heart to stereo. With my solid single. In my heart with stereo. Ja bym poniszczył trochę drzew, tak szczerze, jak mam być taki ready. Tylko pamiętaj, nie niszcz nigdy do końca drzew, gdy jesteś obok typów.
Epic Chest.
I co?
Snajpa. Bez celownika. I do rotacji przedmiot, bardzo fajny.
Jaki?
Yy, grapplerki.
Fajnie, fajnie. Też mam.
A ty masz jakieś leczenie w ogóle? Byku?
A ja mam dwie apteki.
Dobra. Tu masz jeszcze jedną.
To lecę. Musiałem ominąć.
Czekaj, wykorzystajmy to.
O, tu mam, dobra, mam. Mam.
Wykorzystam. Masz aptekę? Dobra.
Ja mam trzy już. Jakby był gdzieś lekomat, to byśmy każdy...
Dobra, dobra, nie idź tak szybko, bo tu przecież jest ziomą po lewo. Ta, widzę, tam. Tam jest, ale to nie jest medalionista tam. Tu gdzieś jest medalion. W tamtym boksie.
Tak.
Ta, biją się tam.
Tam się biją, biją.
Czekaj, nie, na, nie idziemy tam na blisko, tylko tak, z tej strony wal.
No wiem, ja nie mam żadnej snajperki ani karabinu, więc jest dupa. A ja ze snajper mam snajperkozę, więc...
To jest bez celowniku, a więc ta na daleko to nie jest za dobra.
No ja bym... Mogę na chwilę?
Prawie, wyrwał. Czekaj, tu biegnie. Oni się fajtują. Chodź do krzaka, chodź do krzaka. Może wyrwę komuś. Nie strzelić do niego?
Nie, on do mnie.
Dobra, to on przeskanował krzaka, nie walę do niego na razie.
Ale on, on wie, że nas tu nie ma. Myśli, że nas tu nie ma, bo ja miałem tarczę.
No wiem.
Oni, oni się build fightują?
No.
Uważaj, uważaj.
dwadzieścia cztery.
Dobrze.
Wyrwał.
O chłopie.
O! Jaki kleks.
Cofamy, cofamy.
Oje. O nie, <laughs> jesteśmy zgubieni.
Ja wracam po moje minisy. Czekaj, tu gdzieś. Na dół, jak tu zejść. Tędy? Tak, tędy chyba. No bo dobra. No tu na dół? Tak? Tu było?
Dobra, mam w końcu karabin jakiś.
Nie, tu nie by... Ja te minisy wyrzuciłem w zonie, dobra. Nieważne, ale może poszukam jakiś.
Tu mam minisy dla ciebie. I mam trzy, pięć beczek.
Dobra.
Mam minisy i pięć beczek.
Dobra, ja tu mam też te y, flowberry, ale i tak bez, idę po te bez.
Ja czekam za tobą, bo tutaj są beczki i minisy. A aptekę mam, więc w razie czego ci dam. Tu masz skoczyć po tych, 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 tych głównie. Albo tak też można. E, minisy tutaj leżą. Nie, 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 nie! Byś miał fulla.
Ale... Co mówisz?
Minisy tu są!
No dobrze, ja mam biga.
A, dobra. Dobra, spoko, bo, my, bo tak było ten, wiesz. Wiesz co, myśleć, byś najpierw wypił dwa minisy, a potem byś... Wy... A tych minisów nie bierzesz?
Nie, ja mam dwa bigi jeszcze.
A, dobra, bo ty z lekomatu wziąłeś sobie.
No, jednego drop...
Skubany.
dwa dropnąłem, a jednego kupiłem. Możesz te minisy oznaczyć? Proszę. Bo trochę mi ten...
Mogę.
Widzę. Dobra. Ty też już masz te? Kotwiczkę?
Tak, no mam.
Dobra, to na chillku. Możemy pod late'a nawet sobie kampić. Tylko że tu za placement chyba nie dostajesz punktów. To jest właśnie taki chyba minus. Dawaj, tu do domku, tu do domku dawaj.
Dobra. Slepów, więc jak, jak tu wejdziesz, to ten.
To je zmarnujemy, zmarnujemy je, chodź.
Sorry. Dobra.
Zmarnujmy je. Nie, nie, nie buduj, bo to nie ma sensu. Zmarnujmy je po prostu.
Dobra.
Ściany podmienię.
Ja sobie pozbieram macy.
Jeszcze. Git. Ja tylko jedno drzewko pójdę, bo będę miał już pięćset e, drewna.
Ja właśnie mam mało maca. Tylko pięćdziesiąt budowli mu. Ej, typa mam.
Chodź do mnie, chodź. Widzę duo. dwieście.
Brawo.
Biegnę.
Biegnę do ciebie. Spróbuj przeżyć jeszcze.
Leczę się.
siedemnaście, on, on chłopie się...
Leczę apteką, ale mam fart, że tą aptekę wziąłem.
Dobrze, dobrze. Ale cię uratowałem.
No wiem, <laughs> to ty by mnie lękał, ja bym nie zdążył nic zrobić.
Ja jednemu dałem snajpę.
Aha, ja mam.
A masz typa?
A, a nie, a bo ty go zabiłeś.
No, dałem mu dwieście.
<laughs> Ja, ale tego drugiego?
Nie, ten drugi uciekł, bo się wystraszył. Chłopie, ta snajperka bez celownika jest dobra, nie?
Wiem o tym. Ona jest na blisko, chłopie. Snajperka na blisko, wiem.
Ja po prostu zestrzeliłem, żeby mu zadać ten, nie? A to tak było, najpierw karpia trzeba ogłuszyć, nie?
Wiem, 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 wiem.
Pa, idzie jego teammate. Widzę.
Idę ci pomóc.
Ja go zabiję. O chłopie, skolapsał. Skolapsił mnie. Dobra, minus pięćdziesiąt.
Dostał trzydzieści siedem.
Minus pięćdziesiąt.
Uciekam.
Dead. Dead, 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 dead.
Brawo, brawo, brawo.
Bo masz dobrego aima.
Ja mam rifta. Chcesz uciekać stąd?
A chodź, ja mam jeszcze biga dla ciebie. I minisy.
Dobra, dobra.
Łap. Jeszcze tutaj. Tylko by się leczenie przydało.
Mam aptekę tylko.
Ja tu wezmę tą rybkę z niego. I coś jeszcze mieli?
No, mam dwie apteki. Jakby co, więc... No spokojnie.
Ej, ale oni, nie, oni się nie spodziewali. Oni się nie spodziewali.
No wiem o tym. Oni, oni myśleli, że my jesteśmy jacyś słabi. We mnie wlecieli sobie, a ty chłopie ze snajperki jednemu i drugiemu wyrwałeś taką plombę.
Ale, ale cię wykierował, wyjść dedną, nie?
E, uf. Bieg, biegną do ciebie, biegną do ciebie medaliści dwaj.
Wiem, widzę. Od, o, idź tam do, tu do krzaka idę. W krzaku są, w krzaku kampią, w krzaku.
Ja idę tutaj.
Krzak pewnie.
Mam, mam snajperkę bez celownika.
Ta. Niebieską, nie? Bo zapomniałem.
No.
Leci ktoś lotnią. Do mnie do krzaka chyba.
Do mnie do boksa wleciał.
Do ciebie.
Ale chłop, chłop ma trzydzieści H P. Max.
Soluwa.
trzydzieści H P max.
No medalion, chłopie. Zajebiście trzydzieści H P duo jego.
O, ten. No to był ten. No, no to miał trochę więcej, bo miał medalion. Gramy, gramy jeszcze raz, czy ten?
Duo tu było. No gramy, nie?
Spoko.
dwadzieścia punktów pierwsza gra, no nie jest, no nie jest dobrze.
Ale też nie jest tragicznie.
Czekaj chwilę.
Widzowie, ogólnie jest nie najgorzej, nie najgorzej.
Dobra.
Mogło być gorzej. Ze mną mogło być gorzej.
Muszę to zobaczyć.
<laughs> Co?
Leaderboard.
No. Top trzydzieści dziewięć tysięcy.
Co?
Top trzydzieści dziewięć tysięcy.
Czekaj, bo nie... Naprawdę? Skąd wiesz?
Mhm. Wchodzisz sobie friends, znajomi i tam możesz wyszukać siebie, zobaczyć jakie mamy to.
A, no dobra, no widzę. To trzydzieści dziewięć tysięcy faktycznie. Trochę dużo. <laughs> Jo, ale my jesteśmy wysoko.
Dobra, dawaj do to.
Czekaj. Gra ktoś taki... Ktoś, kogo kojarzę z tego, z World Cupa? Nie. Chyba nie gra. O, gra Cetin.
I taki...
Nie wiem, czy to jest, nie wiem, czy ktoś taki był, ale wydaje mi się, że tak kojarzę. Bro! G X R Tommy Buka.
Nie mam.
Yo. O! Nene B A A. Chyba był, nie wiem. Nie, nie.
Dobra, możemy i możemy jeszcze raz na tego spota lecieć.
No dobra, dobra.
Ile zostało? Godziny? Nie, czterdzieści cztery minut. No to trzy, tak cztery, jeszcze tak trzy gry powinniśmy zdążyć.
Spoko, ja sobie zmienię skina. Widzowie, my jeszcze jedną grę kończę odcinek, ale jeszcze później będziemy grać. Najwyżej na następnym odcinku dam znać, ile zdobyliśmy punktów.
Aha, bo to jest okej, dobra. To są opinie.
Wine rules been a move, I right and I want you. I don't wanna tell you what to do, I just fuck you.
Details. O Boże, tu w ogóle nie ma za tego.
Za placement.
Za, no.
Ale tragedia. No to Kacperek by już sobie nie dał rady. O Boże!
Sala sat mi popular, I believe for just me popular. Everybody scream, la pa. Co? Rakson powróci.
Ej, a ty będziesz jutro grał?
No.
A rano?
Nie wiem.
A, dobra. Bo ja jutro właśnie tak będę rano, bo jutro nie idę do babci.
A wstawiłeś tam odcinek już?
E, wstawię się, mogę sprawdzić teraz, czy tam, czy już się wstawił.
Fajne kombo ma.
O, no połowa się przesłała już. Przesyła się ciągle, dobra. Gdzie lecimy? Dobra.
Ten sam, dawaj.
To jest dobry spot.
Dobra, nowy skinek.
<laughs> A, bo ty, a ty go kupiłeś teraz?
Dwa dni temu.
A.
A wczoraj tą, e, tą, tą narciarkę tą niebieską.
A. Bo, a ty miałeś narciarkę tylko inną, co nie?
Ta z Wielkiej Brytanii. A ta jest...
Tak mi się coś kojarzyło, bo ta, ta jest bardziej O G.
To jest jakby ten... No bo one i tak z tego samego sezonu.
No, ale ta była pierwsza.
Bo szkoda, że wtedy już nie, nie wiedzieli, że można dodawać style, nie?
No.
To w jednej by były wszystkie.
Tum, tum.
Nikt nie leci? Ja biorę, ja biorę dach. Bo dobra, leci.
Ja by, ja by lecę na karabin i lecę po bossa.
Po, po otwarty safe.
A, zapomniałem.
<laughs> No i w ogóle mamy clear miejscówkę.
Hopę, ludzie nie wiedzą, co, czego, co marnują.
Szybki cześcik. Let's go.
Ja za pierwszym razem, gdy tu wbiłem, to nie wiedziałem, co się dzieje, że tak, że... O nie, pad mi się rozładował, to jest zły znak.
Że, że co? Że co?
Myślałem, że typy jakiegoś buga wykorzystali, że wiesz, że, że mogą przez ściany przechodzić. W sejfach.
Hmm.
A to się okazuje, że ten, że to żaden bug, tylko po prostu nie ma sejfów. Widzowie, korzystajcie z tego. Nie ma, nie ma sejfów. To są sejfy, ale pust.
To tylko na turniejach.
No tak, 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 dokładnie tak. W ogóle mam już czterysta golda.
Z X D.
<laughs> Wiem. Dobra, wezmę aptekę jedną.
Miniski. X D. Dobra, ja mam swój niebieski lot.
Ja mam jeden epicki i dwie, dwa fioletowe itemy.
Masz grapplerki?
Znaczy... Mam, mam.
To. Dobra, dawaj na stację.
Na stację, dobra.
Ja tu jeszcze tą górę tu zlutuję.
Okej, czyli tutaj lecimy, dobra.
Nie wiem, czy brać szybką, czy wolną. Gram, gram wolną. Jak znajdziesz snajpę, nie, to będziesz też dobry z niej.
Hopę, ja mam, ja mam snajperkoza.
A masz? Snajpę?
Nie, nie mam, nie mam snajpy, nie mam snajpy. Mam tylko szyb...
No.
O! O! I jem do niszczenia osłon.
Snajpę.
I typy.
O, i git. Nie gadaj, że tu są. Chodź tu do mnie.
Też w to nie mogłem wierzyć. Hopę, nie mam jak.
Uciekaj do mnie.
Szukają cię?
Tak, szukałem.
Widzę po dachu. dwadzieścia. dwadzieścia. pięćdziesiąt. Drugi po dachu. trzydzieści.
E, drugi po dachu pięćdziesiąt dostał. Wladimir.
Ucieka. Drugi tu jest gdzieś w domku. Drugi też ucieka. O chłopie, wybrałem snajpę. Podjeżdża nas?
Jeden na drzewie, jeden na drzewie.
Uważaj, bok.
Dostaję, dostaję. Biegam do budynku. Dwie, dwie, trzy minuty. Opie, jakie, jakiego ja mam szczęścia. Jakie ja mam szczęście.
Weź mi może też jedną daj.
E, łapaj.
Zabuduj to. Oni uciekają?
Ale nie, właśnie wlecieli do nas, właśnie wlecieli, właśnie wlecieli.
Nie.
Zabudowałem.
Chodź tu. Tu podmienia ten, będzie przez okienko może. Chodź.
Hopie, ja im kewa całego zjadę. Mam T I M.
To chodź tu. Do mnie tu.
Czekaj, spokojnie.
Podmieniają mi tu. trzydzieści. Minus pięćdziesiąt dostał.
Jeden ma, jeden ma white'a. Dawaj go, dawaj go. Dawaj, brawo.
Dead.
To właśnie był ten. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, aj.
Nie. Nie, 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 nie.
Chodź do lobby. Ale było dobrze. Dobra widzowie, to ja już dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia.